Witajcie drodzy widzowie na kanale BaldTV. Wczoraj używałem promptera, ale stwierdziłem, że używanie promptera polega przede wszystkim na udawaniu, że się nie czyta, a to jakoś tak udawanie nie pasuje do mnie, wiecie. Więc dzisiaj yy, najpierw pokażę wam, co mówią znowu moje ulubione azjatyckie media, podłożę do tego mój głos, bo film jest tylko z napisami, a później zobaczymy, czy istnieje jakieś oficjalne potwierdzenie tych doniesień. Na końcu chciałbym jeszcze opowiedzieć o przyczynie, dlaczego Rosja, mimo rozmów pokojowych, tak zintensyfikowała ataki na Ukrainę. A więc zaczynamy. Witaj na BaldTV. Rosja gotowa jest przejąć pełną kontrolę nad Kurskiem. Siły rosyjskie zajmują trzy kolejne wioski w Kursku. Wielki cios po tym, jak Rosja otoczyła ukraińskie wojska. Armia rosyjska zadała potężny cios siłom ukraińskim, zdobywając trzy wsie w Kursku. Ten ostatni sukces nastąpił podczas doniesień o potencjalnym zawieszeniu broni między Rosją a Ukrainą. Zgodnie z Moskwą, Wiktorowka, Nikołajewka i Stara Sorocina zostały wyzwolone przez oddziały rosyjskie. W oświadczeniu rosyjskiego Ministerstwa Obrony stwierdzono, że wojsko pokonało dwanaście ukraińskich brygad i dwa pułki szturmowe. Według Moskwy wróg stracił ponad sto osiemdziesiąt żołnierzy, kilka pojazdów wojskowych i sprzętu. Tymczasem tysiące ukraińskich żołnierzy w Rosji zostało otoczonych przez wojska moskiewskie. Agencja Reuters podała, że mapy open source pokazują, że sytuacja na Ukrainie drastycznie się pogorszyła. Siły rosyjskie odzyskały kluczowe terytorium, odcinając ukraińskie wojska od linii zaopatrzeniowych. Zawieszenie przez U S A wymiany informacji wywiadowczych sprawiło, że siły ukraińskie stały się bardziej podatne na ataki. Dokonując kolejnego ciosu w Ukrainę, Rosja przeprowadziła nocny atak dronów na Ukrainę. W wyniku nocnych ataków rosyjskich na wschodzie Ukrainy zginęło co najmniej dwanaście osób. Tego dnia przed rozmowami w Arabii Saudyjskiej między negocjatorami ze Stanów Zjednoczonych i Ukrainy rosyjski atak uderzył w centrum Dobropilii w obwodzie donieckim na Ukrainie. Według służb ratunkowych w wyniku ataku zginęło jedenaście osób, a trzydzieści zostało rannych. Ukraińskie wojska wpadają w poważne tarapaty w okolicach Kurska. Tysiące ukraińskich żołnierzy uwięzionych w obwodzie kurskim. Trzy czwarte żołnierzy ukraińskich niemal otoczonych wewnątrz Rosji.
Tysiące ukraińskich żołnierzy w rosyjskim Kursku zostało otoczonych przez armię moskiewską. Reuters poinformował, że mapy open source pokazują, że sytuacja Ukrainy dramatycznie się pogorszyła. Siły rosyjskie odzyskały kluczowe terytorium, odcinając ukraińskie wojska od linii zaopatrzeniowych. Ukraina liczyła na wykorzystanie swojej obecności w obwodzie kurskim jako dźwigni w rozmowach pokojowych. Zawieszenie przez Stany Zjednoczone wymiany informacji wywiadowczych sprawiło, że siły ukraińskie stały się bardziej podatne na ataki. Analitycy ostrzegają, że wojska ukraińskie mogą zostać zmuszone do odwrotu lub zaryzykować schwytanie czy wzięcie do niewoli. Analityk wojskowy Pasi Paroinen stwierdził, że sytuacja ukraińskich żołnierzy jest bardzo zła w cudzysłowie. Jakiś ukraiński informator wojskowy o nazwie Deep State pokazuje, że trzy czwarte wojsk Kijowa jest prawie okrążone. Wojska mają wąski korytarz lądowy o szerokości zaledwie pięciuset metrów łączący je z Ukrainą. Rosja wywiera presję na pozycję Ukrainy w pobliżu granicy Sumi, aby zablokować szlaki dostaw. Potężne ataki rakietowe i dronowe uderzyły w Ukrainę po tym, jak U S A zaprzestały udostępniania informacji satelitarnych wywiadowczych. Do ataków doszło, gdy ukraińscy urzędnicy planowali spotkać się z ich odpowiednikami w celu przeprowadzenia rozmów pokojowych. Trump powiedział, że negocjacje z Rosją są dla niego łatwiejsze, w cudzysłowie, niż rozmowy z przywództwem Ukrainy. Stwierdził również, że Ukraina nie ma kart, które pozwoliłyby jej dyktować warunki pokoju. Teraz mówi Trump.
You know, I, I believe I think uh, we're doing very well with Russia.
Wierzę mu, wierzę mu. Bardzo dobrze nam idzie z Rosją.
Uh, but right now they're bombing the hell out of Ukraine.
Ale teraz bombardują Ukrainę na potęgę.
And I'm, I'm finding it more difficult, frankly, to deal with Ukraine.
Szczerze mówiąc, coraz trudniej mi się dogadywać z Ukrainą. Oni nie mają kart, oni nie mają kart.
And, and they don't have the cards. They don't have the cards. Um, as you know, we're meeting in Saudi Arabia on sometime next week, early.
Jak wiesz, spotykamy się w Arabii Saudyjskiej w następnym tygodniu.
Jeśli chodzi o osiągnięcia ostatecznego porozumienia, może być łatwiej współpracować z Rosją, co jest zaskakujące, bo oni mają wszystkie karty.
And subsequently, I find, uh, that in terms of getting the final settlement, it may be easier dealing with Russia, which is surprising 'cause they have all the cards. I mean, they, and they're bombing the hell out of them right now.
I właśnie teraz bombardują ich jak diabli. I postawiłem bardzo mocne oświadczenie.
And I put a statement in, a very strong thing. Can't do that.
Nie możemy tego zrobić, nie, albo możemy, trudno zrozumieć.
Trying to, we're trying to help them.
Staramy się im pomóc.
And Ukraine has to get on the ball.
Rosja zamienia gazociągi w oręż, aby szturmować Kursk. Stu rosyjskich żołnierzy wkroczyło do Sudży przez gazociąg. Ukraińskie wojska tracą kontrolę nad Kurskiem. Trwają intensywne walki. Jeszcze raz, około stu rosyjskich żołnierzy korzysta z gazociągu, aby dotrzeć do Ukraińców w Kursku. Ukraińska Prawda podała, że do zdarzenia doszło w pobliżu Sudży. Oto cytat z Ukraińskiej Prawdy. Wróg użył gazociągu i wyszedł na ten obszar. Dokładna lokalizacja jest ukryta ze względów bezpieczeństwa. W liczbie około stu osób. Nie było to zaskoczeniem, ponieważ wiedzieliśmy o tej akcji, ale uwaga dowództwa została przeniesiona na Kurlikową kilka dni temu, w nawiasie mając na myśli przełom w pobliżu Sudży kilka dni temu. Rosjanie przygotowali się do tej operacji od kilku dni, oczyszczając obszar bombami lotniczymi. Ukraińska Prawda podała, że Rosjanie wykorzystali podziemną rurę o średnicy jeden przecinek cztery metra gazociągu Urengoj-Pomary-Użhorod. Do pierwszego stycznia rurociąg był wykorzystywany przez Rosję do dostarczania gazu do Europy przez Ukrainę. Rosjanie przełamali ukraińską linię obrony na południe od Sudży ósmego marca. Według doniesień ukraińskie siły obronne próbują ustabilizować sytuację. Rosja poinformowała, że jej wojska odzyskały trzy wsie zajęte przez Ukrainę w Kursku. Wiktorowka, Nikolajewka i Stara Jasorchina są obecnie pod kontrolą Rosji. To kolejny cios dla Kijowa w obliczu wznowionych działań na rzecz rozmów pokojowych. Według tego informatora Deep State rosyjskie posunięcie nastąpiło po przełamaniu ukraińskich linii obronnych w pobliżu kontrolowanego przez Kijów miasta Sudża.
Rosja najwyraźniej odcięła Ukrainie drogę logistyczną potrzebną do zaopatrywania swoich wojsk. Ukraina nadal kontroluje około czterystu kilometrów kwadratowych w obwodzie kurskim. Wołodymyr Zełenski widzi ukraińską ofensywę transgraniczną rozpoczętą w sierpniu ubiegłego roku jako potencjalny argument przetargowy w rozmowach pokojowych z Rosją. Ale pozycja wojsk ukraińskich pogorszyła się wraz z wkraczaniem armii rosyjskiej. Rosja odzyskała już ponad dwie trzecie swojego terytorium pierwotnie zajętego przez Kijów. Postanowiłem sprawdzić te informacje, które są w tym filmiku i dodać jeszcze jedną, czyli razem mamy dzisiaj trzy informacje, drodzy widzowie. Czyli czy to prawda, że Rosjanie użyli gazociągu do zaatakowania Sudży? Po drugie, czy to prawda, że trzy czwarte wojsk jest ukraińskich jest otoczone przez Rosję, na terenie Rosji w ogóle? No i na koniec porozmawiamy sobie może o tym, dlaczego Rosja mimo rozmów pokojowych tak bardzo zintensyfikowała ataki na Ukrainę. Bo to nam trochę umknęło ostatnio, ale chodzi o to, że Ukraina atakuje rafinerię w głębi Rosji do tysiąca czterystu kilometrów od granicy. Czy stu rosyjskich żołnierzy zakradło się rzeczywiście przez rurociąg gazowy, aby zaatakować Ukraińców w Sudży? Sprawdzamy. Na podstawie tego, co krąży w sieci, w tym na X-ie i co wiadomo o ostatnich wydarzeniach w rejonie Kurska, można powiedzieć, że taka historia ma swoje podstawy, ale szczegóły różnią się w zależności od źródła. Posty na X-ie z ósmego i dziewiątego marca wspominają, że rosyjscy żołnierze rzeczywiście wykorzystali rurociąg gazowy, konkretnie Drużba albo Urengoj Pomary Uschorod, to dokładnie chyba nie wiadomo, do przemieszczenia się w stronę Sudży. Jest jeszcze taka opcja, że oni może, bo Ukraińcy niby wiedzieli, ale może myśleli, że tym, a Ruscy poszli tym, nie wiem dokładnie, ale o tym nic nie ma zresztą. Mówi się o około stu żołnierzach, którzy mieli pełzać przez rurociąg o średnicy jeden przecinek cztery metra na odcinku od trzynastu do piętnastu kilometrów, by zaskoczyć ukraińskie pozycje. No jeden przecinek cztery metra to nie trzeba pełzać, nie? Wystarczy się chyba pochylić albo po prostu wziąć żołnierzy, którzy mają metr trzydzieści. No Kaczyński by mógł tam iść w szpilkach i wyprostowano. Ja mam znowu nie zmieniać tematu. Pozytywni jesteśmy. By zaskoczyć Ukrainę. To nietypowa taktyka, ale w kontekście wojny nie aż tak niewiarygodna, drodzy widzowie. Rurociągi mogą służyć jako osłona przed dronami oczywiście, czy przed jakimś innym rozpoznaniem. Jednak relacje różnią się co do wyniku. Jedni piszą, że Ukraińcy dzięki dobremu wywiadowi byli przygotowani. Zablokowali wyjście z rurociągu i zlikwidowali większość Rosjan.
Podobno nawet około osiemdziesięciu, a resztę wciąż, w cudzysłowie, załatwiają. Inni sugerują, że atak Rosjan się powiódł i zyskali oni przewagę w Sudży. Doniesienia mówią o intensywnych walkach, co pasuje do obu wersji. Walki trwają, ale nie ma jasnego rozstrzygnięcia na ten moment. Więc tak, to możliwe, że coś takiego miało dzisiaj rano miejsce, ale liczby i skutki są niepewne. No i teraz przechodzimy do drugiego pytania. Czy to prawda, że Rosjanie okrążyli dwie trzecie ukraińskich wojsk? To w ogóle, że na terenie Rosji to w ogóle mało wiarygodnie brzmiało, nie? Więc informacje, które udało mi się zdobyć, brzmią następująco. Rzeczywiście, w ostatnich dniach pojawiły się doniesienia o intensywnych walkach w obwodzie kurskim, szczególnie w rejonie Sudży. Na podstawie dostępnych informacji z różnych źródeł, w tym postów na X i międzynarodowych analiz, wygląda na to, że rosyjskie siły podjęły kontratak, próbując odciąć ukraińskie oddziały od ich szlaków zaopatrzeniowych. Rosyjskie Ministerstwo Obrony ogłosiło zdobycie trzech wiosek. To niby zgadza się z ich oficjalnymi komunikatami z ostatnich dni, gdzie chwalili się postępami w Kursku. Nie ma jednak twardych dowodów na to, że duże grupy Ukraińców, w cudzysłowie duże grupy, zostały całkowicie okrążone. Raczej mówi się o lokalnych sukcesach Rosjan i ciężkich walkach. Sytuacja jest płynna, a obie strony rzucają propagandowe narracje. Niektóre raporty, na przykład z siódmego marca, sugerują, że Ukraińcom zawaliła się sytuacja w Kursku, a rosyjskie przełamanie mogło doprowadzić do odcięcia ukraińskich wojsk w Sudży. Jest mowa o tym, że mogły one zostać okrążone lub są bliskie okrążenia, ale nie ma jednoznacznego potwierdzenia, że, znowu w cudzysłowie, duże grupy zostały całkowicie zamknięte w kotle. To zależy od definicji duże. Z drugiej strony pojawiają się też sprzeczne informacje, jak na przykład post z, z ósmego marca, gdzie ktoś twierdzi, że rosyjskie próby zamknięcia Ukraińców w kotle się nie powiodły, a ukraińscy spadochroniarze mieli zadać wrogowi ciężkie straty. Tak właśnie dziwnie, że tam jakaś osiemdziesiąta jednostka desantowa ukraińska atakuje. Bez dokładniejszych danych trudno powiedzieć, co jest w stu procentach prawdą. Sytuacja na froncie zmienia się dynamicznie, a propaganda działa po obu stronach. Można jednak potwierdzić, że w ostatnich dniach, około siódmego ósmego marca, walki w tym rejonie były intensywne, a ryzyko okrążenia dla Ukraińców istnieje. Podsumowując, można powiedzieć, że walki w Sudży trwają, a Rosjanie mogą próbować wykorzystać ten atak rurociągowy do przełamania ukraińskiej obrony. Ukraińcy, zwłaszcza ta osiemdziesiąta Brygada Desantowo-Szturmowa, są aktywni w tym rejonie i podobno zadają Rosjanom duże straty. Sytuacja w Kursku jest chaotyczna. Rosja chce odzyskać teren, a Ukraina walczy o utrzymanie pozycji.
Przejdźmy teraz, drodzy widzowie, do ewentualnej odpowiedzi na pytanie, dlaczego Rosjanie mimo rozmów pokojowych intensyfikują ataki na Ukrainie. Więc takie moje podejrzenie jest takie, że może chodzić z jednej strony o odwet, ale też o zapobieganie dalszym atakom w głąb Rosji. A mianowicie poruszaliśmy już ten temat tu na kanale, gdy tłumaczyłem, pamiętacie może tą analizę pułkownika Reisnera niedawno, ja już chyba cztery razy jego analizy tłumaczyłem, w filmie pod tytułem Ukraiński czyściec. Tu gdzieś widzicie ikonkę, miniaturkę. Mówił on wtedy o ukraińskich atakach na rosyjski przemysł naftowy. Wkleję wam tu fragment króciutki.
Die Ukraine versucht hier entgegenzuhalten und versucht ebenfalls mit einer eigenen strategischen Luftkampagne Ziele in Russland zu treffen.
Ukraina stara się temu przeciwdziałać, a także próbuje trafić w cele w Rosji za pomocą własnej strategicznej kampanii powietrznej.
Vor allem Ziele der Erdölindustrie, denn dort werden ja die Masse der Einnahmen von russischer Seite generiert.
Celem jest przede wszystkim przemysł naftowy, celem Ukraińców, bo tam generowana jest większość dochodów strony rosyjskiej.
Es ist tatsächlich in den letzten Monaten gelungen, von den dreißig wichtigsten Raffinerien insgesamt zwanzig bereits anzugreifen und zum Teil.
W ciągu ostatnich kilku miesięcy udało się zaatakować w sumie dwadzieścia z trzydziestu najważniejszych rafinerii, powodując poważne szkody. No i co nam wtedy jednak umknęło, przynajmniej mi, to fakt, że ataki na rafinerie docierają bardzo głęboko w głąb Rosji. I tak na przykład kilka dni temu, a dokładnie trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo właśnie widziałem filmik, myślałem, że to jest aktualne, ale to już jest trochę starsze, chociaż to było już po tym, po tej analizie Reisnera. Ukraińskie drony zaatakowały dużą rafinerię ropy naftowej w Ufie, stolicy Baszkortostanu w Rosji. To jedna z największych rafinerii w kraju, znajdująca się ponad tysiąc trzysta do tysiąca pięciuset kilometrów od granicy z Ukrainą. Ludzie. Pożar wybuchł po eksplozjach, które mieszkańcy słyszeli w nocy. Podobno trafiono instalacje i zbiorniki z ropą. Rosjanie twierdzą, że ogień ugaszono i że to problem techniczny, ale ukraińskie źródła i posty na X sugerują, że był to celowy atak dronów mający utrudnić dostawy paliwa dla rosyjskiej armii. Skala uszkodzeń nie jest do końca jasna, ale to jedno z najgłębszych uderzeń w tej wojnie. Starałem się dowiedzieć, jakiej broni użyto do tego ataku. No niestety nie ma oficjalnego potwierdzenia od Ukrainy co do konkretnej broni, ale z dostępnej informacji, w tym postów na mediach społecznościowych i doniesień medialnych, wszystko wskazuje na to, że użyto dronów uderzeniowych dalekiego zasięgu. Pamiętacie, ten Reisner pokazywał takie nowoczesne drony, może tu też wam wkleję.
Der Umstand, dass die Ukraine diese Angriffe führen kann, ist darin begründet, dass sie es geschafft hat, sehr innovativ durch Nutzung von Hochtechnologie selbst weitreichende Drohnensysteme zu bauen und diese einzusetzen.
Fakt, że Ukraina może przeprowadzić te ataki, wynika z faktu, że udało się jej w bardzo innowacyjny sposób zbudować i wdrożyć własne systemy dronów dalekiego zasięgu, wykorzystując przy tym najnowocześniejsze technologie. Widzieliście te drony? To są ukraińskie drony?
Mit diesen Drohnen gelingt es auch tatsächlich, diese Angriffe durchzuführen, aber das Problem ist, dass die Wirkungen noch immer zu gering und zu wenig messbar sind.
Jak to wygląda? Nieźle, nie? Tym dronom faktycznie udaje się przeprowadzać te ataki. Problem jednak w tym, że efekty są wciąż zbyt małe i niemierzalne.
Und die Frage, die wir uns stellen müssen, ist,
Konkretnie mówi się o tak zwanych kamikadze drones, bezzałogowych maszynach, które lecą prosto w cel i eksplodują na miejscu. Ufa leży jakieś tysiąc trzysta do tysiąca pięciuset kilometrów od granicy z Ukrainą, więc to musiały być drony o dużym zasięgu. Prawdopodobnie coś w stylu ukraińskich konstrukcji, które rozwijają od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
czyli od zeszłego. Niektóre źródła wspominają o modelach podobnych do tych, które wcześniej atakowały inne rosyjskie rafinerie, jak w Riazaniu czy Tuapse. Nie wiem, co to jest. Ale dokładny typ nie jest podany. Ukraina trzyma to w tajemnicy, co jest typowe dla ich operacji. Rosjanie oficjalnie twierdzą, że pożar w rafinerii Baszneft to problem techniczny, w cudzysłowie. Ale mieszkańcy słyszeli wybuchy i drony w nocy, a filmy pokazują ogień po eksplozjach. To mocno sugeruje, że drony były w grze. Nie ma jednak info o rakietach czy innych rodzajach broni. Drony pasują do wzorca ukraińskich ataków na infrastrukturę energetyczną Rosji. No i sprawdziłem jeszcze troszkę dalej, nie? Okazuje się, że w ostatnich tygodniach i miesiącach Ukraina zintensyfik- zintensyfikowała swoje operacje, używając głównie dronów dalekiego zasięgu. Oto kilka najgłębszych i najbardziej znaczących ataków, o których wiadomo, opierając się na aktualnych informacjach. Stan na dziewiątego marca, czyli dziś. No i skupiamy się tu tylko na tych, które miały miejsce daleko od granicy, czyli powyżej siedmiuset kilometrów w głąb Rosji albo Wincji. No Ufa, Baszkortostan trzeciego marca, to już mówiłem, nie? Kazań, Tatarstan czternastego stycznia, to było około tysiąc sto do tysiąc dwieście kilometrów od granicy. Cel, obiekt magazynujący gaz skroplony L N G. Engels, obwód saratowski, wielokrotnie, między innymi czternastego stycznia dwadzieścia pięć i wstecz-, i wcześniej. Odległość siedemset do siedmiuset trzydziestu kilometrów od granicy. Cel baza lotnicza Engels dwa, strategiczne bombowce i pobliski magazyn ropy Crystal Plant. Liuty, jakiś taki model ukraiński. Może znajdę to wkleję. To kluczowa baza dla rosyjskich bombowców Tu dziewięćdziesiąt pięć i Tu sto sześćdziesiąt, więc atak miał strategiczne znaczenie. Później jeszcze Twer, obwód twerski, wrzesień dwadzieścia cztery, odległość około dziewięćset do tysiąca kilometrów od granicy. Cel sto siódmy i dwudziesty trzeci arsenał wojskowy, składy amunicji, drony uderzeniowe wykonały atak. Ogromne eksplozje, zniszczenie zapasów amunicji wartej setki milionów dolarów. Estoński wywiad ocenił, że stracono zapasy na dwa trzy miesiące walk. To był jeden z najgłośniejszych ataków w dwudziestym czwartym roku. No i później Saratow, obwód saratowski, czternastego stycznia dwadzieścia pięć, czyli też nie tak dawno. Odległość siedemset dwadzieścia do ośmiuset kilometrów od granicy. Cel rafineria ropy i zakłady przemysłowe, drony i prawdopodobnie rakiety Storm Shadow. One nie miały do pięciuset? Wszystkie te? Storm Shadow, Taurus i jak się ta Scalp jeszcze nazywa? Myślę, że wszystkie mają po pięćset. Użyte wcześniej w rejonie.
Efekt: uszkodzenie infrastruktury energetycznej i pożary. Ukraiński sztab generalny twierdził, że trafiono cele związane z zaopatrzeniami armii. No i mam tu jeszcze kilka uwag. Zasięg. Najgłębsze ataki Ufa, Kazań pokazują, że Ukraina ma drony o zasięgu nawet dwóch tysięcy kilometrów, jak twierdzą ich dowódcy, na przykład jednostka czternasta Pułku Bezzałogowych Systemów Lotniczych. Częstotliwość. Od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku takich operacji jest coraz więcej. Ukraina celuje w rafinerie, bazy lotnicze i składy, żeby osłabić rosyjską machinę wojenną. Rosyjska reakcja? Rosja często zaprzecza skuteczności ataków, twierdząc, że drony zostały zestrzelone, ale zdjęcia i filmy pokazują pożary i zniszczenia. No dobra, kochani, to na koniec zobacz, czy zobaczcie jeszcze, czy nie założyłem znowu jakiejś mądrej ankiety do filmu. Tutaj już wam wklejam wyniki ostatniej, albo nawet przedostatniej, bo chyba nie było. Link znajdziesz w przypiętym komentarzu albo w opisie. Ode mnie to na razie tyle. Daj łapkę w górę, subskrybuj i do zo.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.